Odcinku totalnej porażki w trasie. W poprzednim odcinku wleciał Noan i nazwał Alejandra tłustym węgorzem. Jakoś tak. Też w poprzednim odcinku Gwen i Duncan się pocałowali, a jak wiemy, Duncan i Courtney byli razem. Widocznie coś zaszło, ale Courtney o tym nie wie. Ale wie o tym Tyler. A co dzisiaj się stanie? Oglądajcie totalną porażkę w trasie. No włączcie muzykę w końcu, szefie. Już.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę być u słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na, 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka w trasie.
Fajnie, że się bardzo lubimy. No. Co ja w ogóle tu robię? Em, dopiero pogodziłam i się polubiłam z Courtney, a ja całuję jej chłopaka. Jestem zła. Ale pocałunek był przepiękny. O czym ty gadasz? O niczym. Nikt nie może się dowiedzieć. Gwen jest fajna, jest fajną przyjaciółką. A co jakbyśmy z moim chłopakiem Duncanem doszli do trójki finałowej? No, byłoby fajnie. Wszystko dobrze, Tyler? Tyler. Widziałem coś. To lepiej tego nie mów. Nie lubię tajemnic. Nie wiem, co z tym teraz zrobić. Muszę się dowiedzieć, o co chodzi Tylerowi. I się tego na pewno dowiem. Widocznie Duncan o tym wie. Dobra, dzisiaj lądujemy do Rzymu. Okej.
Tam, gdzie jest olimpiada. Na pewno w Rzymie jest olimpiada, chyba w Grecji. Yy, szef? Weź sprawdź w internecie. Już. Dobra, czyli jedziemy do Grecji. Juhu! Wracać na miejsce i już powoli będziemy lądować. <clears throat> No co? Jak patrzyłaś na Duncana, byłaś jakaś taka zauroczona, nie wiem. No wiesz, no musi coś zmienić z tym Irokezem, bo jest taki brzydki. Aha, też się nad tym zastanawiałam. Słuchaj, no rzeczywiście, ale już mi się nawet podoba. Dobra, jesteśmy. Możecie się zastanawiać, dlaczego mi są róże. Róże nie będą dodawania wam teraz eliminacji, ale i tak ktoś odpadnie dzisiaj na pewno. O nie. Po- powiedzmy sobie tak. Drużyna, która zdobędzie punkt, dostanie róże. Zróbmy tak. Dobra. Więc podzielcie się znowu na drużyny. Okej, mamy Amazonki, jest Chris bardzo, bardzo słodki. Tak. Dobra, pierwsze wyzwanie to walka. Ja jestem wystarczająco silna i mogę zawalczyć. Ja jestem silny. Nie, ja. Co ty powiedziałaś? Że Cody nie jest silny? E, no bo on jest taki malutki. Co ty powiedziałaś? Ach, a masz! Ym, ja pójdę powalczyć. Dobra. Dobra, jak oni się tam biją, to poczekaj jeszcze, Gwen. Wybieram z każdej drużyny po dwie osoby. Ja mogę. Ja! No dobra, razem idźcie. O, puść mnie! Stop! No dobra, no to dwa, dwie róże dla Chris jest bardzo słodki. Dlaczego? No bo same się zlikwidowaliście. No nie. Ha, dla mnie róża i może dla Tylera. Kto nie dostanie róży, ten na niego głosujemy, jak przegramy. Dobrze, spokojnie, ja zdobędę różę. Wasze zadanie to po prostu wyłowić różę i możecie się wtedy nawet bić. Dobra. Ta piękna muzyka w tle. No. Dobra, koniec tego. Szukam róży. W trakcie jak oni szukają róży, to zacznijmy kolejną konkurencję. A będzie to bieg i pływanie. Spokojnie, ja to wygram i zdobędę punkt. Nie, bo ja jestem wystarczająco gibka i szybka. Hm, jesteś pewna? Tak.
No dobra, zaczynamy. Musicie dopły- no, biegnąć odtąd i dopłynąć do końca skały. Prościzna. Czas. Start. Och. Och. Jeszcze cię dogonię. Na pewno? Tak. Och. Och. A masz. Au, zostaw mnie, Heather. Ha! I zdobyłam punkt. No dobra, czyli mamy jeden punkt dla Amazonek i dwa dla Chris jest bardzo słodki. Spokojnie, i tak wygramy. Mamy jedną różę. Musimy zremisować. O nie, one chcą zremisować. Niech sobie dobrze poradzi Gwen. Słuchajcie, podczas szukania może wpuszczę wam rekina. Mm! I zaśpiewacie piosenkę. Dobra.
Wiem, o czym ty myślisz, myślę o tym też.
Ja nie wiem, o czym myślisz, więc może tak jest.
Tego, co się stało, żałować nie ma co.
Serio? Bo jeszcze o tym nie wie sam wiesz przecież kto?
Między nami to rzecz.
Nie, bo ktoś na pewno już to wie.
Były zamknięte drzwi i nie powinien tego widzieć wtedy nikt.
Duncan ma taki wspaniały głos. Nie słyszę tylko słów. Głośniej!
Atmosferę oczyścić chcę.
Może nie teraz, dziko niedźwiedź tam jest.
Ból, och ból, to jest trudne zbyt.
Ale ciągnąć to dłużej, szaleństwem może być.
Dziko niedźwiedź mnie dopadł, jakiś kanał to jest.
Dzięki niedźwiadku wygrałam już tę grę. Nieźle.
Nieźle, Gwen. Dzięki. Fajna piosenka była tam. Tak, no. A co z Duncanem? Na pewno rekin go zaraz je. Że co? Um, poczekaj, Chris. Um, byłaś jakaś taka bardzo zmartwiona. No wiesz, po prostu, no wiesz, no nie chcę, żeby ktoś tu zginął. Mhm, mam cię na oku. Musimy, musimy zrobić dogrywkę. Więc kto więcej wyłowi ryb, wygrywa. Dobra. My wybieramy Cody'ego. A, a ja mogę iść. A Duncan już chyba idzie. Chyba przegramy. Spokojnie. Mam plan. Mm.
Tyler, powiedz, co wiesz o Gwen i Duncanie? Um, <gasps> widziałem, jak się całowali. Jak mogłaś mnie oszukać? Yy, mogę to wyjaśnić? Nie! Dzisiaj zostaniesz wyeliminowana. Masz mój głos. Mój też. Ech. Hejka, wróciłem. Oj, chyba coś mnie ominęło. Och! Spokojnie, Courtney. Nie wierzę! Spokojnie, Courtney. Ech. Musimy przegrać. Cody? Nie łów ryb, ale wtedy przegramy. O to chodzi. Dla Gwen zrobię wszystko. Szybko muszę wyłowić. Ja też już łowię. Nie łów! Sorry. Nie łów, nie słyszysz? Nie słyszę. Courtney. Och! I wygrywamy! Tak! Nie! No tak, no co ja mogę powiedzieć? No, chociaż wygraliśmy i nie przegram dzisiaj, ale na pewno dzisiaj Duncana wyeliminują. O, co mam zrobić niby? Wszyscy mnie nazywają nową Heather, nawet Heather. Co ja mam robić? No właśnie, wyeliminują Duncana, muszę patrzeć. No tak, kto nie dostanie róży, przegrywa. Różę dostaje Alejandro, Tyler i ostatnią różę dostaje Owen i Duncan. Co? Czemu nie odpada Duncan? Dlatego, że dopiero się zaczęła zabawa, więc dzisiaj nikt nie przegra. Ha! O nie. Uff. Jak mogłeś mnie oszukać? A masz! Pum! Nie trafiłaś w niego. Och! A masz! Dostałem w jaja. Wszystko będzie dobrze, Courtney. Ach. Boże, co ja zrobiłam? Słuchajcie, wycięłam Gwen z papieru i ucięłam jej głowę. A i bardzo dobrze. Weź wdech i wydech. To i tak nie pomaga. Szkoda mi ciebie. Co się stanie jutro? Oglądajcie totalną porażkę w trasie.